Pewna pani, dziennikarka Karolina Korwin-Piotrowska, często niezbyt pochlebnie mówi o Maćku Kurzajewskim, ale też ostatnio zasłynęła z takiej bardzo ostrej wypowiedzi na temat Ilony Felicjańskiej. I jestem ciekawa, co uważasz o takich wypowiedziach dziennikarzy. Czy wypada, czy to jest jednak przekroczenie jakichś granic?
Znaczy, to jest nikt. To jest osoba, która jest psychicznie chora. No, nikt normalny się nie zachowuje, nie obrzuca bluzgami innych. Ja myślę, że ta pani po prostu musi się leczyć. A nas to nie interesuje, co ona mówi, nawet nie chcę wiedzieć.
Ale czy takie osoby to dla ciebie właśnie to jest ta ciemna strona telewizji?
Nie, ciemna strona telewizji to nie są tacy ludzie, bo taka osoba w ogóle nie powinna pracować w mediach i nie wiem, kto w ogóle jej daje możliwość wypowiadania się. To już jest smutne, że ktoś daje jej możliwość wypowiadania się na temat innych osób, których ona po prostu kompletnie nie zna. Natomiast ciemna strona telewizji to jest przede wszystkim zabranie ogromnej prywatności tym ludziom. Paparazzi na płotach, robienie zdjęć w trakcie, kiedy jest się ze swoimi dziećmi w najróżniejszych sytuacjach. Ciemna strona telewizji to jest też wewnętrzna walka, która tam się odbywa. I pamiętam, jak wiele autorytetów, których miałam zaszczyt spotkać w swoim życiu w telewizji, kształcił mnie jeszcze profesor Bardini, miałam szansę spotkać się z panią Krystyną Loską, z panią Edytą Wojczak, z panem Janem Suzinem i oni zawsze powtarzali mi jedno, że telewizja to jest taka matka, która zjada własne dzieci. Najpierw je wykształci, wychowa, ubierze, zrobi z nich takie dziecko, które już nadaje się do tego, żeby wypuścić w świat, ale nie wypuszcza w świat, tylko nagle zaczyna je niszczyć od wewnątrz. I to jest ta ciemna strona telewizji. Ale z drugiej strony w mojej obecnej pracy to, co nauczyłam się w telewizji, powoduje, że mogę tylko czerpać z tego doświadczenia.